Dotarliśmy do Złotego Potoku, stąd startujemy w kierunku Mirowa, Bobolic, później Góry Zborów. Pętelka na 60 parę kilometrów. Seba tam pomachał. No to ruszamy ze Złotego Potoku. Ciepło. Będziemy się przebierać zaraz. Musimy zjechać na dół. Rozgrzewka za nami. Seba, pamiętasz, co tak mi trzeszczało? Wiesz, że to nie był suport? Zaraz będziemy przejeżdżać, Seba, na drugą stronę. Znaczy pojedziemy w lewo, ale z uwagi na to, że bardzo często tą ścieżką jeździliśmy w przeciwnym kierunku, to se nią nie pojedziemy, tylko drugą stroną przejedziemy. To będzie za 100 metrów w prawo. Jura, uwielbiam. Góry mają swój urok, Jura też ma swój urok. Żółty szlak. Jak dobrze pamiętam, to będziemy przy bramie Twardowskiego przejeżdżać. Przy Diabelskich Mostach, przepraszam. Ale jest pięknie. Do Mirowa mamy 18 km. Zbliżamy się do Diabelskich Mostów. Będę musiał tam przeorganizować odzież, bo trochę za ciepło się ubrałem. Diabelskie Mosty. Pan Sebastian. No, pierwszy dłuższy podjazd dzisiaj. Niebieski rowerowy. Ale to też jest ten szlak pieszy Orlich Gniazd. Jeszcze 300 metrów podjazdu. Trzyma sztywno. 13%. No i lecimy w dół. Nie lubię asfaltowych zjazdów. Wolę tereno w terenie. Ale zimno! Ale piękny, Jura jest piękna.
Dzięki. I się fajnie skończyło, znowu pod górę. Stój, Seba. Ruiny zameczku. Ładnie ptaszki śpiewają. Pan Sebastian. A to jest ostaniec przy brzozie. Nie tu jeszcze. Za jakieś 60 metrów ma być droga jakaś. Tam chyba coś jest.
Blicke nach draußen, sehe Leere, bin allein. Kann es nicht glauben, all die Werte bleiben klein. Ist schwer in dieser Zeit, wo sind die Liebsten plötzlich? Der Kreis bleibt klein, es sind wie erschöpft ist. Keiner steht und bleibt, denn keiner darf es. Die ganze Welt ist fast wie eingeschlafen. Living in a ghost town, wie kommen wir bloß raus? Wenn jeder wie verrückt in Läden dann drauf loskauft.
I jak niebieski.
Ich weiß es nicht, denn eigentlich sind wir frei.
Jedziemy niebieskim szlakiem.
Doch der Zeiger tickt.
Fajnie.
Jeder bleibt bei sich dann allein.
O, chciałeś singielka, masz singielek. I będzie 90 w lewo, jak niebieski. Idziemy fajnym niebieskim szlakiem w kierunku Mirowa. Chyba Mirów już widać tu po prawej. Seba, nie? Czy to jeszcze nie? A może jeszcze nie? Nie, to Strażnica dopiero. To jeszcze nie Mirów. A to jeszcze nie Mirów. Do Mirowa jeszcze kawałek.
War auf der Suche, doch ich finde leider nichts. Mein Herz, das blutet, das durchdringt mich wie ein Stich.
Ruiny Strażnicy.
Corona hier, Corona da. Sah sie nicht mehr und das über einen Monat lang. Ich wünschte, alles wäre wieder normal. Ich denke daran, jeder käme wieder klar. Die Wärme, die mal war, ist so eisig jetzt. Jeder hat sein Lächeln mit der Zeit versetzt.
Taki znajomy rowerzysta tutaj jest.
Ich möchte raus hier, raus aus diesem Schauspiel.
Panie, skąd pan mieszkasz?
Ich möchte leben, möchte kämpfen wie ein Raubtier.
Jurajskie klimaty.
Seh deine Augen jeden Tag nur noch auf FaceTime. Schlaf alleine ein, denn draußen geht nichts mehr bei Late Night.
Lewo.
Es tut so weh zuzusehen, wie alles vergeht.
Gonimy kolarza. Dawaj, Seba!
Ich seh, das Problem hat das ganze System. Fühlt sich an, als kenn ich meine Liebsten kaum. Ich hoffe, ich wache aus diesem Traum bald wieder auf.
W prawo. Wyjeżdżamy do Mirowa, ale jedziemy tu bokiem tu przejedziemy. Ale to nie jest ta droga, Seba. Nie, wzdłuż płotu musimy jechać. No dobra, to jedźmy tu, zobaczymy. A wyprzedzimy go? Ojej. Dobra, zjedzie nam pan. Okej. Dziękujemy. Zbliżamy się do zamku w Mirowie. Przez drzewa go już widać. Ale też widać siatkę. Może wzdłuż płotu da się jechać. Ech, przejechałem. Kurde, mogliby to uprzątnąć troszkę. O. To chyba tam nie przejedziemy. Miałeś rację, że jest ogrodzone aż do Bobolic. Zamek w Bobolicach. Ogrodzone od Mirowa. Siatka stoi. Prosto lecimy. Możesz sobie oponę wziąć do jakiegoś kłada, czy jakiejś terenówki.
No, tak. Samo co w tamtym roku. Chodź, jak zaczyna trzeba poszanować znowu.
Dobry.
A tutaj.
Uważaj.
Mamy co, nie?
Teraz będzie, panie kolego, Zamek Morsko.
Jaskinia Głęboka. Już blisko Góry Zborów. Czerwony szlak pieszy, Orlich Gniazd. Góra Zborów za nami. Trochę pionowa ścianka. Atakujemy. Jesteśmy na górze Sowie. 426 metrów nad poziomem morza. Teraz będzie w dół. Ale jeszcze to nie jest ten najdłuższy zjazd. W prawo. Czerwonym. Dziękujemy. Cześć. No i dawaj dzida, Seba. No i teraz zacznie się zjazd.
Tam chyba ludzie idą z przodu. Trzeba uważać. Dobra, dobra, spokojnie hamujemy. Dziękujemy, dzień dobry. Dziękujemy, dzień dobry. Dziękujemy, dobry. Cześć, dzięki. Dobra, mam ją. Uwaga, z lewej. Dzień dobry, dziękuję. Jak czerwony. W lewo. Dzień dobry. Dobre to było, Seba. Czyli my jedziemy stąd, oni wyjechali.
When it comes to loving you, could you give me a break? I'm just a fool.
Ale dostałem w pysk. Nie, spoko. Była tak cienka gałąź, że ja jej nie widziałem.
When it comes to loving you,
Ostatni podjazd. Czerwonym szlakiem. Jest to szlak Orlich Gniazd pieszy. I dojedziemy nim za niedługo do Zamku Morsko.
I'm so tired of playing games with love. I'm so tired. You're playing with my heart in love, and I know you feel a little bad. So why don't you quit playing with my head?
Skałka na czerwonym szlaku prowadzącym do Zamku Morsko.
Could you give me a break?
Końcówka podjazdu.
I'm just a fool. When it comes to loving you,
Tam jedziemy. Tak, tak, tutaj przejedziemy.
could you give me a break? I'm just a fool.
Kurde, ja od dupy strony jadę. Się nawet nie zdążyłem bujnąć.
When it comes to
No, ciekawe czy czynna, ale zjedźmy.
I'm so tired of playing games with love.
Zamek Morsko.
I'm so tired. Keep playing with my heart in love.
Już wracamy, Seba, dalej nie jedziemy. Dobre. Ło, Seba! <laughs> Lewo! Fajny był zjazd. Podlesice. Jeszcze kawałek i do góry Zborów dojedziemy. A chyba nieczynny. Nie, no chyba czynny jest. Dzień dobry, jest czynne? Czy normalnie można zjeść jakiś obiadek? No to super. Tam jest góra taka, nazywa się Zborów. Jak będziemy tam podjeżdżać, to się rozgrzejesz.
Jechać taka szlak.
Nie dotyczy mieszkańców. Jedziemy w kierunku góry Zborów. Za 70 metrów w lewo. Jesteśmy na zielonym szlaku. Jedziemy w kierunku góry Zborów. Jeszcze kawałek pod górkę. Stawiamy górę Zborów z lewej strony. Byliśmy tam już wiele razy. Dziś tylko przejeżdżamy obok. Uważaj kołek. Dobra, jest Seba z tyłu.
Ale dzikusy poryły. Najfajniejsza zabawa to dzisiaj na czerwonym szlaku. I fajnie było też na niebieskim. Pa, jakie fajne skałki. Seba! W ostatniej chwili. No tu idzie droga w prawo, to my jedziemy tu w prawo. Ale jedziemy na szlak czerwony i na niebieski. To w prawo. Jedziemy niebieskim szlakiem teraz. Zostało nam niecałe 19 km do parkingu w Złotym Potoku. Jakieś 45 km za nami. W prawo. No i tam w lewo. Przepraszam. Dziękujemy.
3, 2, 1.
Tak nie rozpędzaj, bo za 400 metrów będzie w prawo. To będzie w prawo zaraz, więc nie można się rozpędzać.
Miało być z górki.
Ale wysypali wam górkę.
<laughs> Nasypali górkę. I tu w lewo. Znowu dzida w dół. A, krzyczałem, poczekaj na dole. Ładowała bateria, taki fajny zjazd. No dobra, możemy lecieć dalej. Dobra, to lecimy dalej.
Kurwa, od lewej do prawej.
No. Takie naturalne bandy, nie? W prawo. W lewo. Żółty szlak. 4,5 km do celu. Dość sztywny podjazd. Żółtym szlakiem. Jedziemy w stronę Złotego Potoku. Godzina 16. Całkiem niezły czas.
Złoty Potok, nasz piękny Złotopotok, Złotopotoczanki. Koło gospodyń wiejskich. Pałac Raczyńskich.
Wanu tak.
Tylko w Pilicy jest już zdewastowany, nic tam nie zrobili. Ten z zewnątrz chociaż ładnie wygląda.
Taki sam, te same drzwi, ja się dziwię, mówię, kurwa, że...
Kilometr 200 metrów do samochodu. A ile samochodów na parkingu. A my przyjechaliśmy, nic nie było. Uwaga.